Cześć, jesteśmy Julka i Kuba i witamy na kanale czytaMY.
Znowu mamy dla Was haul i zaczniemy od prezentu na naszą rocznicę ślubu, który dostaliśmy od mojej siostry. I jest to przepiękny, ogromny koc, który zrobiła sama.
Ręcznie robiony, handmade,
Rozumiecie? Wyszydełkowała sama cały ten wielki, piękny koc. Nie wiem, czy każdy ten, ta, każda cząstka jest inna. Nie przyglądałam się aż tak bardzo blisko, nie porównywałam, ale
ale chyba nie, chyba jest wzór w tym wszystkim.
możliwe. Ale są tak piękne, no po prostu niesamowite to jest. Ona robi tyle rzeczy na szydełku wspaniałych, co jeszcze zobaczycie w przyszłych haulach i już widzieliście.
I już widzieliście.
Jeśli jesteście zainteresowani czymś od niej, to na Instagramie ma jedna nitka, więc możecie sobie wchodzić i robi miliony pięknych rzeczy. Sami widzicie, więc y, polecam jak coś wpaść do niej. Y, I co? Od razu pokażemy zestaw herbat.
Jeszcze kolejny prezent.
Znaczy tak, w sumie tak można powiedzieć, który dostaliśmy od moich rodziców. I coś chyba jeszcze tam było, ale nie pamiętam. Jeszcze zanim, bo mam akurat tutaj dwie od mojej przyjaciółki z Wrocławia, Julki, takie dwie herbatki. To będzie szybki, szybka wstawka, ale chcemy Wam pokazać, bo to jest mega słodkie, że taki zestawik dosta- dostaliśmy.
I dużo herbatki.
To pierwsza rzecz to jest herbata Earl Grey, czyli moja ulubiona i mamy też zapas.
Dwie.
Ona się ogólnie już kończy, już jest malutko. Cały czas ją piję, dosłownie codziennie.
Non-stop. Herbatka na dobry sen. Po prostu. Na zaśnięcie.
Zawsze spoko. Kolejny Earl Grey, też już jest tutaj ledwo co na samym dnie, ale oszczędzałam, żebyśmy mogli wam jeszcze pokazać cały ten piękny boks i też będziemy mieć tak na pamiątkę w sumie.
Mega śmieszna herbata, truskawki w śmietanie.
O! I magia miłości.
I wbrew pozorom tą śmietanę bardzo czuć w tej herbacie.
Słodkie, o Jezu. <laughs> Tak, no ale właśnie tak przyjemnie, fajne to jest. Tu mamy też takie słoiczki na herbatę i nawet jeden przesypałam już, bo to jest taki susz, tak jakby.
Taka owo- z suszonych owoców po prostu herbatka.
Już wam mówię, jak to się nazywa dokładnie. Napar owocowy z jagodą. Takie coś. I tu słoiczek po prostu.
Herbatka czerwone owoce. Truskawka, granat, liczy, jagoda goi.
Z jednej z fajniejszych firm. Tak jak jesteśmy przy tej firmie, to mamy też aloes. <laughs> Jak widzę tutaj, właśnie chciałam to powiedzieć, że to była...
Czyli kiedyś nasza ulubiona herbata.
Jezu! Że to była ulubiona herbata nasza.
Wszystko leci.
I piliśmy też ją non-stop w dziesiątkach opakowań, naprawdę.
I ostatnia z Big Active, zielona herbata z owocem maliny.
I jeszcze dzika róża malina. Tak wygląda. I dwie piękne puszki.
I dwa pojemniczki.
Też na herbatki, ale zobaczymy, czy faktycznie będą tu herbaty.
No ale kotki, no błagam.
Koty.
Kotki.
Amazing. Więc to był cały taki, taki haul herbaciany.
To było spoko.
Właśnie z rocznicy, tak można powiedzieć. I co? Lecimy z całą tą...
Z pozostałością naszych rzeczy, które sami kupiliśmy.
No to zacznij pierwszy.
To zacznę od świeczek, bo ich mam tutaj najwięcej w mojej okolicy, ale musisz mi pomóc, bo ja totalnie nie pamiętam zapachów.
Mhm. Ojej, masz napisane w sumie zapachy.
Taka różowa.
Candy coś tam.
Candy Chewy.
Chewy Candy.
Guma do żucia. Tak bym to przetłumaczył.
I jest mega fajny ten zapach i to było w albo Half Price, albo T K Maxie.
Tak, wtedy to był...
Taki słodki zapach.
Zrobiliśmy sobie takie zapasy świeczek, więc
To w sumie na samym początku, jak się zaczęło robić tak zimno, ciemno, bo to jest, wiecie.
to naszło nas na świeczki i chcieliśmy właśnie pójść do jakiegoś fajnego sklepu i tak padło na T K Maxa na pewno i Half Price'a.
Tak, i już nie pamiętam, która była gdzie.
I coś jeszcze, tak mi się wydaje, no i po prostu naładowaliśmy sobie świeczek na zapas.
Mhm. Pepco też. To ja Wam w takim razie będę świeczki przetykać dodatkami do książek, które są takie mega fajne. Od Mastridu do książki Prison Healer dostaliśmy takie bransoletki, ja i Kuba. I one są takie chyba, że się je wiąże i jak się urwą, to znaczy, że ta intencja, z którą wiązałeś tą bransoletkę, to się spełniła.
Tak, takie trochę...
Ej, może sobie zawiążemy to jutro w Sylwestra.
O, świetny pomysł, ale mamy...
Fajnie. I też dostaliśmy takie kartki z symbolami mm, żywiołu.
Jaki jest nasz żywioł, tak jakby.
Wydaje mi się, że ty dostałeś ogień, a ja powietrze.
Też mi się tak wydaje.
Ale raczej by pasowało odwrotnie prawdopodobnie.
Też tak uważam.
<laughs> No właśnie. To teraz y, świeczka sojowa.
Kolejna świeczka jest lawendowa, taka różowa, piękna, fajna.
Za trzy dyszki chyba, a tamta też była jakoś około trzydziestu. No to następna rzecz to jest niebieska matcha. To się chyba nazywa Blue Butterfly.
Zanim Julka to dostała, nie miałem pojęcia, że istnieje niebieska matcha. Co ciekawe, w kolorze naszych i w ogóle w nazwie motyli z tyłu.
No.
Niebieskie motyle, tak? Blue Butterfly.
A faktycznie, no. <laughs> Na początku nie strzeliłam, o co ci chodzi.
Nie ma przypadków. Kolejna świeczka, która chyba była najdroższa i kosztowała nas około pięćdziesiąt złotych.
Nie, na pewno za tyle byśmy jej nie kupili.
Mi się wydaje, że tak, bo to był zapach, który nam się bardzo podobał.
Kupiłeś mi za tyle? Serio? Peach, Mango and Palm.
Jest taki fajny, owocowy, taki, taki wakacyjny może nawet bym powiedział.
No, bardzo fajne one są. No i kupiłam, znaczy zapach mi się bardzo, bardzo podobał, ale też piękny słoik, czyli You are the main character?
Wakacyjny.
Tak, chyba tak. No do książek pasuje idealnie, nie? Mamy też dwa scyzoryki, proszę trzymaj jeden, ja odpakuję. I scyzoryków nigdy za wiele, naprawdę. One nie są jakieś super wypasione, ale podstawowe funkcje mają.
Ale takie pod... I to jest najważniejsze tak naprawdę.
My kiedyś nosiliśmy scyzoryki zawsze ze sobą i do momentu, kiedy nie musieliśmy chyba gdzieś polecieć albo na jakiś koncert wejść i nie było co z tym zrobić.
Tak, już.
Więc teraz y, sprawdzamy kieszenie przed wejściem w jakieś takie miejsca.
Więc teraz nie nosimy. Dyniowa latte, świeczka.
Ona też jest super. I ona jest chyba z Action, tak mi się wydaje.
Możliwe. Też bardzo ma intensywny zapach.
Albo, albo Deals.
W, w ogóle chyba wszystkie dobrze pachną i, i raczej polecamy niż nie.
Tak, tak. Dobrze wyselekcjonowane świeczki to są naprawdę. To ja teraz y, mam taki arkusz naklejek, w sumie nawet dwa. Jedna to jest do książki Tiffany Obolała, a drugą dostaliśmy od Zuzy.
Tak, jak zostać czarownicą.
I tak pokazuję. Mega słodkie. Kochamy naklejki i one się znajdą na naszym samochodzie. Bo mamy w planach okleić auto naklejkami, które mamy właśnie w No jak już będzie ciepło, no bo w zimie trochę nie, nie ma sensu, nie?
A mamy fajne naklejki. Tak, zaraz tu wiecie, deszcz, coś tam namoknie i nie będzie to tak fajnie.
Albo klej puści przez mrozy.
Kolejna dyniowa. Tym razem różni się tym, jednak to nie jest ta.
A faktycznie chyba no.
Myślałem, że ma drewniany knot, bo tu jest wood pumpkin.
Nie, ona już była pokazywana, kochany.
No, niestety, no ale dyniowe lubimy na jesień, super siadają.
Ona... Mhm, dokładnie. To ja dalej mam taki zestaw z wydawnictwa ciepełkowego. I mamy po pierwsze zakładkę.
Ładna.
Czytam ciepełkowe książki. Piękna jest, bardzo mi się podoba. Raczej nie pokazuję zakładek w takich holach, no bo to jest taka, wiecie, no papierek.
Zazwyczaj to są takie basic zakładki.
Chociaż one są często bardzo ładne. Na przykład do Grandest Game.
No dobrze.
Piękna. Ale mówię, dobra, zakładka, ale tu jest cały zestaw piękny. Dalej mamy takiego papierowego żura, znaczy drewnianego żurawia, który ma symbolizować origami. Tam jest ważne w książce origami. Mamy naklejkę, ona też pójdzie oczywiście na auto. Jest też y, torebka herbaty, tutaj jest y, herbata czarna, czyli moja ulubiona, y, i pistacja, skórka pomarańczy i mango. I też jest...
I proszę się zatrzymać nad kształtem tego.
I tutaj jest y, okładka książki.
To jest tak przekminione.
Z tyłu. Mhm. Mamy też, to jest książka o bibliotekach i mam kartę biblioteczną. Kartę biblioteczną, love it.
Twoją własną.
Tak. I pocztówkę z biblioteką, która jest też miejscem akcji właśnie tej książki. Sama książka jest super, Coraz więcej marzeń się nazywa, także jak coś to polecam.
Fajna sprawa.
I przepiękne dodatki zrobiły mi totalnie dzień i w ogóle chyba więcej nawet niż dzień, tak mi się wydaje. No i ja Cię teraz poproszę o moją herbatkę i pokazuj dalej.
Dobrze.
To może jeszcze w sumie pokażę taki planer z Pepco, za chyba dyszkę.
Proszę bardzo.
Jest bardzo fajny, jest taki tygodniowy. I ja sobie tutaj planuję jakieś takie rzeczy bardziej y, social mediowe, ale super jest, bardzo mi się sprawdza.
Proszę, twoja herbatka. A ja to ja też się pochwalę.
Y, kubek of the day. Koty.
I sowy.
No dobra.
Mega super.
Miałeś go w pracy, co nie?
Tak, miałem w pracy, teraz jest w domu i czeka na kolejną <laughs> pracę.
No, dobra, to pokazuj.
Zostaniemy w klimacie dyniowych świeczek, ponieważ jest to świeczka dynia o zapachu dyni. Kto by się spodziewał?
A ja nie wiem, czy o zapachu dyni.
Na pewno.
Może?
Już nie chce mi się...
Czekaj, tutaj może być napisane. Ale to jest Pepco.
Nie chce mi się tego otwierać i pumpkin latte, no oczywiście.
Hmm. Ma sens ogólnie. <laughs> No dobra, to co dalej, tak?
No.
Książkowe rzeczy. Mam plakat i latarkę.
Co masz jeszcze?
I latareczka. Taka zwykła plastikowa latarka, ale fajnie do książki pasuje, bo to był...
To jest do plecaka zawsze tam wejdzie.
Tak, też zawsze nosimy. I to był slasher młodzieżowy. Spróbuj dziś nie umrzeć. I aha, ja pokazałam chyba odwrotnie. Oczywiście.
Zdarza się, słuchaj, nawet najlepszym.
No, trudno. Na pewno też zawiśnie. Może właśnie w naszym gamingowym pokoju kiedyś. Tak mi się wydaje.
Tak, będziemy zbierać plakaty i obrazy takie fajne.
W ogóle wszystko, nie?
Z Homely świeczka Orange Blossom.
Już myślałam, że nam...
Pomarańczowa, co w ogóle do koloru nigdy w życiu.
W sensie o zapachu pomarańczy.
No tak, ale kolor nie sugeruje, że jest pomarańcz.
Tak, tak. To prawda.
Zapach.
Myślałam, że nam jej nie sprzedadzą, bo nie miała opakowania i właśnie powiedzieli, że no nie wiadomo, czy będzie się dało i tak dalej, bo to były ostatnie sztuki jakieś. Ale zeskanowali po prostu inną z tej serii, która miała opakowanie, bo ta nawet nie ma kodu kreskowego. Okej, to teraz jak widzę, że zaczniemy zaraz Sławka, żółwie książkowe, to pokażę od jego książki dodatek do patronackiej paczki. I są to skarpety skautowskie. Takie fajne. E, dalej dostaliśmy też od Sławka świeczuszkę, dokładnie.
Kolejna świeczka. Niesamowite. O zapachu pieczonych kasztanów.
I super.
No i sojowa, tak?
I bardzo intensywna, tak, bardzo intensywna.
Sojowa, więc super. Lubimy sojowe rzeczy.
Pocałunki przy ognisku, taki kubek i bardzo się cieszę, że on jest metalowy, bo będzie super na wyjazdy, bo no, nie będziemy musieli mieć jakichś plastikowych, dziwnych kubeczków, tylko właśnie będzie można mieć taki fajny i wiecie.
No taki obozowy, po prostu. Gdybyśmy mieli przed naszą podróżą.
I jeszcze tu jest jedna rzecz właśnie. Szukałam tak wzrokiem i nie mogłam znaleźć, ale mam tutaj bransoletkę i jest napisane buziaki. Nie wiem, czy wy to będziecie widzieli.
Musicie zaufać na słowo.
Takie, super. Więc no, słodkie są takie dodatki.
Fajna sprawa. Takie znacze- znaczące.
Tak.
I ja już chyba mam ostatnią świeczkę z tego, co widzę.
No, kurczę, szybko poszło.
Taka cała czarna, nie pamiętam zapachu jej.
Rabarbar.
Rabarbar.
Mhm.
To ty tu jesteś od świeczek, od rozpoznawania zapachów.
Tak, to prawda.
Ja jestem od podziwiania.
<laughs> Dokładnie. E, jeszcze zapomniałam o jednym dodatku do książki, czyli takim szczurku myszy. I nasze koty na pewno będą zadowolone, bo to będzie zaraz prezent dla nich, na pewno. E, myślę, że najbardziej Czesio. <laughs> Rudy, nie?
Myślę, że tak. Jest albo opcja, że pokochają tą zabawkę i będą się bawić non-stop, albo będą się jej panicznie bać.
Wszystkie. No.
Więc...
Nie, nie będą się bać na pewno.
Ale nic pomiędzy, po prostu.
Mhm.
Mm, więc tak, dalej chyba przejdziemy do tego, co jest zawsze.
Okej. O, to możesz pokazać. Bo to jest też takie jeszcze w klimacie wyjazdów.
A to jeszcze poczekaj. Takie niepozorne coś, które po otworzeniu ukazuje nam zestaw sztućców i talerzy.
Uważaj, żeby nie wypadło tam nic. Nie wiem, jak to... Tak, to są plastikowe y, sztuc...
Taki, tak, dla dwóch osób taki zestaw piknikowy.
Y, talerze. A nie cztery, a nie dwóch, okej.
Nie, dla dwóch.
No.
Są po dwa wszystkiego.
I też właśnie chcieliśmy sobie to zakupić ze względu na nasze wyjazdy, które gdzieś tam organizujemy co jakiś czas, więc to jest takie super poręczne, zawsze w miejscu yy, i nie będzie się na przykład brudziło, jak sobie wrzucicie do jakiejś torby. To jest super. Z kuchennych jeszcze rzeczy mamy takie klipsy. To chyba moja mama nam kupiła, tak mi się wydaje, bo ja nie pamiętam, żebym to kupowała. I wtedy chyba co kupiła nam kubek, który zaraz pokażemy.
Już możliwe.
Więc takie klipsy koty.
No.
Wiadomo, dlaczego dostaliśmy tą rzecz, prawda?
No to co, przejdźmy do kubków, czyli stałego segmentu naszych holi.
Mhm.
I w poprzednim holu była biała dynia, teraz mamy pomarańczową dynię dla kompletu.
Mhm. Ten kubek, który nam kupiła moja mama, to jest taki. On był chyba z Biedronki i jest o głaskaniu kotka.
Nic więcej tutaj nie trzeba tłumaczyć, prawda?
Lubimy. Kolejnym kubkiem takim halloweenowym, bo już tak patrzę, wchodzimy powoli w Halloween, jest kubek duszek, który jest po prostu moim faworytem tej jesieni.
Mhm. No, znowu z przykrywką. Tak jak mówiliśmy.
No, jest przecudny i kocham w nim pić. I duży.
Mamy też taką lampkę halloweenową. Ona, no w sumie nawet widać, że się zaświeciła, ale ma słabą, ma słabą baterię strasznie i praktycznie po jednym użyciu już ona świeciła dwa razy <laughs> słabiej niż na początku, więc mm, spoko jako dekoracja, nie?
Tak nieśmiało, nieśmiało się. Jest taka bardziej dekoracja, a nie świecidełko.
No i też ma właśnie te malutkie baterie, więc wiadomo, że to nie będzie trzymało nie wiadomo ile.
Ostatnie chyba kubeczki, znaczy ciężko to nazwać takimi kubeczkami klasycznymi, bo to są takie szklane ze słomeczką, w pająki i pajęczyny i oczywiście w duszki.
Tak. I one świecą w ciemności. Mega super, nie?
Nie, nie jakoś niesamowicie, ale jest to tak fajny highlight. Pamiętam, jak robiliśmy tu sobie jakieś kakałko i to jest po prostu super, super wspomnienie.
No, kakałko. Mhm.
Core memory.
Też jeszcze tak rzucę, że dostałam właśnie od mojej przyjaciółki takie maseczki do twarzy, więc zaraz będziemy używać. Czekały właśnie na ten haul i nie mogę się doczekać. I od niej też dostałam taki dzbanuszek, który jest dynią.
Imbryczek?
Pasuje dokładnie do tamtego kubka dyni. Zresztą do tego też, bo to jest ten sam e, vibe.
Hmm.
I chyba nawet z tej samej firmy, tak mi się wydaje.
Chyba tak.
Z Pepco? Tak, z Pepco.
Tak, Pepco Home.
I ona właśnie mówiła, że wybrała taką białą dynię, żeby ona tak naprawdę zawsze pasowała i to jest trafione w punkt.
Że nie tylko na Halloween, czy tam w ogóle na jesień, tylko po prostu cały rok możemy bawić się w dynię.
Tak. No. Ale my kochamy ogólnie takie rzeczy. No to co, ty pokazujesz dwie ostatnie i ja też.
Tak, dwie ostatnie rzeczy to jedną z nich takie fioleczki po soku, które były w naszej kawiarni ulubionej.
Na tym evencie Harry'ego Pottera, który widzieliście na Instagramie na pewno, jeśli obserwujecie.
To były kolorowe mikstury, które były mega pyszne.
Amortencja, Felix Felicis i Veritaserum.
I dokładnie te.
I mamy pięć takich, ale tu pokazujemy tylko trzy, bo i tak jak siadamy do tych holi, to po prostu nie ma miejsca nigdzie na nic. Naprawdę. I dwie ostatnie rzeczy to są perfumy. Tu mam takie. Ja się nie znam na perfumach ogólnie. Kupiłam, bo były po pierwsze w promocji, a po drugie mi się podobały, a rzadko są takie, które mi się podobają jakoś bardzo.
Ładne.
I taka mgiełka. I to wtedy kupiliśmy też na wyjeździe, bo zapomnieliśmy wziąć swoich, ale już się nie cofaliśmy, no bo bez przesady. I akurat się trafiło.
Zajechaliśmy gdzieś i, i mamy nową dawkę perfum.
No właśnie. Więc dziękujemy Wam za oglądanie tego filmu i widzimy się w następnym.
Cześć!
Cześć!